Cześć. I nadeszła pora długo oczekiwanych wakacji. Wyruszamy. Pierwszy odcinek ze Szkocji do Dover, do Folkestone. Przejeżdżamy tunelem osiemset kilometrów. trzydziestego czerwca, dziewiętnasta. I minęły dwie godziny, pierwszy postój. Jesteśmy już prawie w Anglii. Carlisle. Krótki, krótki odpoczynek, zjemy po kanapce i lecimy dalej.
Cały dzień, żeby było słońce.
Za dziewięćset metrów osiągniesz cel, La Puebla de Roda.
Jestem blisko internetu. La Puebla de Ruda.
Niemiecka flaga wisi też tu.
sześćset pięć.
Niemcy bardzo lubią Hiszpanię i mówią, że Majorka to jest trzynasty stan federalny Niemiec.
Czemu tak mówią? Którego bierzesz?
Żadnego.
To dwa ta restauracja. No, co tam jest?
No ja myślę, że tu gdzieś po prawo w tych drzewkach. A, on jest na hamulcu. No.
Mam to nagrane.
Nie popsuł.
Dobra, to jest to, co chcemy osiągnąć. Cześć! Minęło już kilka dni, od kiedy się rozbiliśmy na polu namiotowym w La Puebla de Roda. Podsumuję Wam teraz naszą podróż, a więc pierwszy dzień to było tysiąc trzysta kilometrów zrobiliśmy. Wyjechaliśmy w niedzielę o godzinie dziewiętnastej z miejscowości, z miasteczka Dunfermline. No i te tysiąc trzysta było tak zrobione na strzała. Na rano dojechaliśmy na tunel. Przejechaliśmy Eurotunelem i ujechaliśmy tak jeszcze z czterysta kilometrów, czterysta pięćdziesiąt i zatrzymaliśmy się na kempingu du Perche. To jest taki park krajobrazowy, jakieś sto pięćdziesiąt dwieście kilometrów od Paryża. Tam przenocowaliśmy i następnego dnia, właściwie około południa, pojechaliśmy pod granicę tutaj już z Hiszpanią, we Francji i przenocowaliśmy na, na parkingu przy stacji benzynowej, przy po prostu autostradzie, na, na takim parkingu. I następnego dnia mieliśmy chyba trzysta kilometrów do pokonania. Tutaj przejechaliśmy na ten kemping, rozbiliśmy się i jesteśmy. Przez te kilka dni poodpoczywaliśmy. Mi udało się wejść na Pico de Aneto, najwyższy szczyt Pirenejów, trzy tysiące czterysta chyba cztery metry. Ciężko było, wszedłem siłą woli, można powiedzieć. Jakaś słaba dyspozycja dnia była. No i też mało spałem, bo o drugiej rano musiałem wyjechać. Trzeba pokonać siedemdziesiąt kilometrów do Benasque, tam trzeba skorzystać z autobusu do Parku Narodowego i, i, i dalej się już wchodzi. No i niestety podczas tego wejścia e, poparzyłem się słońcem, będzie mi tu schodziła skóra z twarzy, też trochę się odwodniłem. Według wskazań zegarka straciłem dziesięć litrów wody, co jest raczej mało prawdopodobne. Wypiłem trzy i potem wieczorem może z trzy, niemniej następnego dnia jak wstałem, strasznie miałem, po prostu widać było na twarzy, że no jestem odwodniony.
Teraz już minęły trzy dni, więc zaczyna mi schodzić skóra z twarzy, pomimo kremów. Niewiele to daje, bo wiadomo, jak się wchodzi pod górę, to no, dużo się człowiek poci, przynajmniej ja. I to wszystko trzeba było poprawiać co chwilę, żeby, żeby to działało. Byliśmy też w Barcelonie, odwieźliśmy starszego syna Karola, on poleciał do Monachium, tam ma praktyki studenckie, był z nami tylko w sumie pięć dni, z czego dwa dni to była podróż. Barcelona nie spodobała nam się zbytnio. Jako miasto jest ładne, czyste, zabudowa taka kilkupiętrowe kamienice w centrum. Byliśmy na tam głównym placu i koło katedry, ale jakoś niezbyt nam przypadła do gustu. Nie, nie zobaczyliśmy zbyt wiele oczywiście. Nie byliśmy w porcie, na plaży. No ale takie, taka pięciomilionowa aglomeracja to chyba jednak nie jest to. Raczej Barcelona to jest jakieś miasteczko takie weekendowe, jakieś imprezowe. Jeżeli ktoś szuka takich rozrywek, to na pewno tam znajdzie. Jakieś trasy koncertowe, też większość zespołów, wokalistów ma tam swój przystanek na stałe na, na mapie Europy. No nam jakoś nie spodobało się. To ja już kończę. Teraz nagrywam kolejny filmik, tutaj już z okolicy, ale to w następnym vlogu i do zobaczenia wkrótce.